Witam, dzisiaj zrobimy kolejny obrys działki, ale troszeczkę dodamy automatyki za pomocą planera, Planar Tracker, czyli automatycznego śledzenia i dodamy jakieś tam proste napisy. Będę bazował na tym samym filmiku co wcześniej, więc sobie go położę. Najpierw, jak widać, mam troszeczkę film o innych proporcjach niż szesnaście na dziewięć w projekcie dziesięć osiemdziesiąt p, więc najpierw sobie zrobię wypełnienie z opcji Retime and Scaling, żeby pozbyć się tych nieprzyjemnych czarnych pasów u góry i na dole. No najpierw sobie poszukam tego miejsca, które mnie interesuje. Włączę sobie żyletkę, powiedzmy odtąd dotąd. Zaznaczam sobie ten klip, na którym sobie nałożymy ten nasz obrys i napisy. Prawy przycisk myszy, New Fusion Clip. Znowu zaznaczam i przechodzę do zakładki Fusion. Trochę sobie powiększę okno. No i mamy. Mamy nasze, naszą początkową rzeźbę. Najpierw musimy sobie wytrakować, czyli e, stworzyć algorytm śledzenia e, danego obiektu. Nas interesuje akurat to tutaj pole. Pomiędzy te dwa nody dam naszego planar trackera, czyli Shift i spacja. Wyskoczyło mi okno, wpisuję planar tracker. Planar tracker jest, A D D. Mam zaznaczone to, czyli od razu mi wskoczy w to miejsce. Jakby wam nie wskoczyło, tylko gdzieś w puste miejsce. O, na przykład w ten sposób. No to wystarczy rozpiąć i podpiąć ten planar tracker. Zaznaczamy sobie planar tracker. Ja już od razu na początku sobie ustawiam głowicę na sam początek, tak by mi tu wskazywało zero. To jest istotne, bo planar tracker lubi, gdy zaczyna się od zera. Mam planar tracker i pierwsza opcja, którą sobie zmieniam, to jest, aby mi nie śledziło tylko punktu, ale punkt i obszar. Czyli wybieram sobie punkt i obszar. Perspektywę zostawiam tak, no aby zmieniła się perspektywa przy trackowaniu i przechodzę do takiej środkowej zakładki i zmieniam sobie precyzję tego śledzenia, powiedzmy sobie dam na trzy. Z powrotem wracam. Jak już wspomniałem, mam na zero. No i włączam trackowanie. Jak on tam sobie obliczy to. A, okej. Czyli <laughs> nie zaznaczyłem, co mi ma trackować, sorry. Okej. Okay. Jak widać, też zdarzają mi się wpadki, powiększam sobie, no i zaznaczam sobie ten obszar do trackowania. Pyk, pyk, pyk. To jest prosta sprawa, więc nie muszę za dużo rzeźbić. Mam zero. No i teraz sobie włączę to trackowanie. Ładnie mi śledzi to, jakieś tam punkciki pozaznaczało. No i doszło do końca. Zrobię sobie fit i zobaczę w ogóle, jak to wyszło.
No jest całkiem, całkiem przyjemnie. Może być. Czyli jak jesteśmy zadowoleni z tego naszego wygenerowanego śledzenia, musimy teraz stworzyć kolejnego noda już z zapisanymi danymi. Mam zaznaczony planar tracker i sobie create planar tracker transform klikam i stworzy mi się tutaj ten kolejny node. To jest ten nasz najważniejszy wygenerowany ze śledzeniem. Ten planar tracker, który użyliśmy na początku, już jest nam niepotrzebny, czyli sobie robię backspace, usuwam. No i teraz zaczynam rzeźbę z tym naszym obrysem. Bezpośrednio połączyć nie mogę wejścia z wyjściem, no bo to nam nic nie da. Muszę pomiędzy te dwa nody dać połączenie, czyli merge. Wybieram sobie z tej listy merge. Łączę sobie merge na początku z tym naszym głównym filmem i podpinam wygenerowanego naszego tego planar trackera. Na razie nic się nie, nie dzieje. Dodamy teraz sobie tło, bo nas interesuje, aby dodać tą obwódkę. Skorzystam sobie też z listwy, jest background, przesuwam i łączę to z planar transform. No i jest tak powiedzmy trzy na pięć, nieciekawie. Tło mamy czarne, bo background jest czarny, ale nie ma się czym martwić, bo tak ma być. Pomiędzy background a planar tracker dam sobie opcję transform, by wypełnić ten ekran całym tym, tym backgroundem, czyli tym czarnym tłem. Klikam sobie background i sobie wybieram opcję transform. Klikam, z automatu mi się tutaj dodało. I w tym miejscu, gdzie jestem, w transform, klikam transform, zwiększam sobie wielkość tła tak, by mi wypełniło cały obszar. Jest spoko. Już domyślnie wiem, że obrys ma być czerwony, więc sobie background, klikam background i wybieram sobie jakieś czerwone, czerwone tło. No i teraz musimy stworzyć ten obrys. Mamy dwie opcje. Albo polygon, albo B-spline. Jedno drugiego się różni, że B-spline tworzy nam zaokrąglenia, czyli jeżeli mamy jakieś obłe kształty, tworzymy, robimy to za pomocą B-spline. My mamy akurat tutaj kanciaste zaznaczenie, więc sobie wybiorę za pomocą poligonów, kładę sobie w ten sposób i łączę sobie z backgroundem. Pokażę też za moment, jak to wygląda, jakbym użył tego B-spline'a. Położyłem sobie tego poligona. No i teraz ustawię sobie na początek, powiększę sobie lewy kontrol, rolka myszy. No i teraz zaznaczę sobie ten obszar, który ma być wyróżniony.
Mamy. No stworzyło nam się takie wypełnienie, no i jest dobrze, bo mamy tutaj zaznaczoną opcję Polygon Solid. Jeżeli to wyłączę, mi wszystko zniknie. Jeżeli sobie zrobię invert, no to całość wypełnienia. Jeżeli włączę sobie Solid, to jest invert i Solid, czyli zostawiło mi środek, a tło mi wypełniło, ale ja w ogóle nic nie chcę, więc wyłączam w ogóle wszystko, żeby nic nie było. I o to nam chodziło. A ta sztuczka polega na tym, że teraz stworzymy ramkę do tego narysowanego obiektu. Cały czas jestem w poligonie border width, czyli tworzę sobie rameczkę i jak widzicie powstała, powstał mi obrys tego naszego pola. Jeżeli już teraz puszczę sobie play od początku, no to właściwie prawie uzyskaliśmy taki efekt, jaki nas interesował. Czyli mamy śledzenie naszego obiektu. Jak widzicie, w poprzednim tutku była troszeczkę rzeźba i to takie szarpnięcia nie wychodziły zbyt ładnie. Tu mi ładnie trzyma ten obiekt tak, jak powinno być. A, wejdźmy sobie w edit, będzie ładnie widać. Chwilę pewnie będzie musiał przeliczyć. O, nie jest źle. Teraz zrobimy sobie to wejście, aby ten obrys jakoś nam się pojawił, a nie tak wskoczył nagle gwałtownie. Jest spoko. Zaznaczam, wchodzę, wchodzę znowu w Fusion. No i teraz wejdę sobie znowu w Polygons i nas interesuje length, długość. Zajmiemy się tą opcją. Najpierw sobie ustawię, powiedzmy, gdzie już ma ta kreska być widoczna, powiedzmy w tym miejscu, więc włączam sobie klatkę kluczową w tym miejscu i dokąd ma trwać? Dotąd. Czyli dodaję sobie kolejną klatkę kluczową, więc wiem, że odtąd dotąd ten obrys będzie widoczny. Na początku ma tego nie być, więc length sobie robię na zero i to samo przesuwam na koniec i ustawiam sobie na zero. I w ten sposób dodaliśmy takie wejście tego obrysu. Czyli jak teraz puszczę play, jak widzicie, obrysowało mi się ładnie tak jak chciałem i na końcu mi oczywiście się zwinie. Jest spoko. Wchodzimy znowu w klip Fusion. No i byśmy chcieli teraz dodać napis. Są dwie opcje. Możemy dodać napis, który nam też będzie się zmieniał perspektywa, e, tak jak to zaznaczone pole. I to jest w sumie najprostsza opcja, ale nie zawsze najładniejsza. Jak to zrobić? No to pierw sobie zrobimy ten napis, żeby nam się zmieniał tak jak się perspektywa tego zaznaczenia. Łatwo się to robi. Zaznaczam sobie planar tracker, kontrol C i w pustym miejscu robię kontrol V, by skopiować sobie no to wytrakowanie, co zrobiłem wcześniej. Usuwam to łączenie, muszę dodać kolejnego merge'a.
I podpinam to tego skopiowanego planar trackera pod tego merge'a. Teraz chcę dodać napis, załóżmy tutaj jakiś, no, wielkość metrów kwadratowych. Przeciągam sobie tekst i łączę sobie z planar trackerem. Aby mieć yy, kontrolę nad tym tekstem, gdzie on tam ma się znajdować, to jeszcze pomiędzy tekst a planar tracker dodam sobie opcję Transform. Zaznaczam, jak kliknę, to od razu mi tu wskoczy. Jeżeli nie miałbym zaznaczone i bym kliknął, no to on by mi się gdzieś dodał w puste pole i po prostu bym musiał odpiąć to i połączyć jedno z drugim. Jest OK. Na razie nic nie ma, bo nic nie ma wpisane. Wpiszę sobie na sztukę sto dwadzieścia trzy. Kolor może też sobie zrobię czerwony. OK, mamy sto dwadzieścia trzy. Poszukam sobie początek filmu. O, mamy zwinięte. Może od tego miejsca. No i dzięki funkcji Transform klikam na nią, ustawię sobie to sto dwadzieścia trzy w tym miejscu, gdzie chcę. No tak trochę powiem, może przesunę jeszcze bardziej. No właściwie to mi się samo wszystko zrobiło, ale jakby to sto dwadzieścia trzy troszeczkę było jakiś tam inny odchył, to dzięki opcji Transform możemy sobie tam jeszcze powiedzmy nachylenie lekko skorygować, tak żeby to w miarę dopasować. No i w ten sposób dodaliśmy dość łatwo napis, który nam będzie podążał i zmienia perspektywę, tak jak nam się obraz zmienia, widać tutaj sto dwadzieścia trzy. Jeżeli byśmy chcieli teraz dodać, aby ten napis też nam się jakoś pojawił, zobaczmy, gdzie będzie pełne rozwinięcie tego naszego obrysu, powiedzmy tutaj. Zaznaczam tekst i pod tekst muszę podpiąć mm, rektangle, czyli zaznaczenie jakiegoś tam obszaru. Nie interesuje mnie rektangl między tekstem a transform, więc wolę go przyciągnąć luzem, bo muszę tu rektangle dać jakby przed tekstem. Pokazało mi się zaznaczenie. Jeszcze raz zobaczę. W tym miejscu ma być pełne rozwinięcie tego sto dwadzieścia trzy. Klikam w rektangle. Sobie troszeczkę bardziej dopasuję. A niech będzie powiedzmy tak. Jak sobie złapiecie, to widać, jaki parametr się tu zmienia, czyli mnie interesuje width. O, z prawej strony tutaj, czyli interesuje mnie width. Klikam sobie klatkę kluczową, że tutaj ma być napis widoczny na początek. No i to width teraz muszę po prostu zamknąć. I w ten sposób dodaliśmy rozwijany napis. Końcówkę robimy tak samo, tylko oczywiście odwrotnie. Dokąd to ma być? Powiedzmy dotąd, czyli interesuje nas width. Dodaję klatkę kluczową, przesuwam na koniec. No i zamykam ten nasz rektangl.
I w ten prosty sposób dodaliśmy sobie napis ze zmianą perspektywy, który nam podąża za zaznaczoną działką. No a jeżeli nam się to nie podoba, no to teraz byśmy chcieli, powiedzmy, dodać sobie napis, który się nie zmienia w perspektywie, cały czas jest yy, ładny, powiedzmy. Klikam sobie znowu, wchodzę w FUSION, no i musimy dodać napis yy, jakieś inne miejsce. Na razie sobie odepnę te moje wypociny i połączę, albo właściwie niech będzie, co tam, niech będzie. Dodam sobie teraz kolejne trackowanie, bo nie chcę skorzystać sobie z tego. Klikam sobie w Media In, Shift i spacja i oczywiście znowu Planar Tracker i A D D. Doda mi się tutaj. Teraz zrobię kolejne śledzenie, ale bez zmiany perspektywy, bo tu mam perspektywę zaznaczoną w Planar Tracker, a mnie nie interesuje perspektywa, bo nie chcę, aby mi się te litery czy tam cyfry odkształcały, więc sobie rozwinę menu i wybiorę Translation. Sorry za mój angielski, nie jestem w tym najlepszy. Mogę ewentualnie sobie wziąć i tak samo troszeczkę poprawić precyzję. Klikam znowu w to, cyk, powiększam i powiedzmy tu jest jakiś samochód. To teraz go sobie zaznaczę. Jest na zero? Nie, przesunę go sobie na zero, bo ma być zero i ma mi ten samochód. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli na samochodzie się nie uda, no to zrobię, powiem Wam szczerze, kolejne zaznaczenie tego pola. Jest point, bo nie chcę, żeby mi się zmieniało z perspektywę. No, trakujmy. Trzyma go? Dobra, trzyma go, nie jest źle. O, okej, może być. Chyba będzie dobrze. Fit. Jak już nam to prześledziło, znowu muszę wygenerować Create Planar Tracker Transform. O, to mi się pojawił, czyli to usuwam. Cyk, cyk, backspace. Tu mamy merge, no to wiadomo, kolejny, tworzymy kolejnego merge'a. To ma iść na background, a to już łączymy. Łączę sobie Planar Tracker. No i tak samo właściwie jak tu, po prostu podpinam tekst. Od razu domyślnie sobie już wiem, że trzeba będzie rzeźbić w ewentualnym jakimś przesunięciu tekstu, więc sobie dam transform, połączę jedno z drugim. W tekście dam cztery, pięć, sześć. A jak to wygląda? O, kolor mi się nie podoba. Dajmy sobie, powiedzmy, no, psz, żółty niech będzie. Transform, no i ustawiam sobie tekst, gdzie on tam ma być. Ja sobie zobaczę bardziej pod koniec. Może troszeczkę wyżej. No i zobaczmy, wejdę w edit, bo jakoś tu mi się lepiej to ogląda.
No i jest. Tu nam się zmienia perspektywa, a tutaj nam się nic nie zmienia, tylko podąża. I to jest o tyle w cudzysłowie fajnie, że są takie szarpnięcia, jak widzicie, ten tekst też tak samo szarpie się w cudzysłowie jak ten nasz obraz. Jeżeli byśmy chcieli dodać to rozwijane, ten tekst, no czyli też musimy dodać we Fusion podtekst, rectangle, podpinamy podtekst, szukamy, gdzie ma nam się rozwinąć, czyli tu ma być powiedzmy rozwinięty, tu będzie width, mogę sobie sprawdzić, jak widzicie width, sobie zrobię cyk, cyk, dodaję klatkę kluczową, w zależności oczywiście, bo może się wsunąć z lewa, z prawej, to jak tam chcecie. Ciach. No i sobie to wyzeruję. I mamy jakiś tam wjazd. Można by było oczywiście jeszcze dodać, załóżmy tu taki podstawek, kreskę pionową i poziomą, żeby to jakoś tam lepiej wyglądało w cudzysłowie. Nic nie stoi oczywiście na przeszkodzie. Wchodzimy znowu w Fusion i byśmy musieli tutaj dodać, <clears throat> przepraszam, tą naszą kreskę. Taką, żeby to taką podstawkę powiedzmy, żeby to trakowanie na tej kresce też działało, no to musimy wstawić rysowanie pomiędzy planar tracker a transform. Odepnę to, no i sobie tutaj wstawię painta. Łączę cyk, łączę cyk. Mamy tego naszego painta. Na razie nic się nie dzieje, no bo nic nie stworzyliśmy. Może to troszeczkę rozsunę sobie. Mamy tego painta, klikam na painta, włączyły mi się funkcje. No i chcę dodać sobie tą naszą tutaj kreseczkę. Lewy control, przybliżam, włączam sobie mm, polyline stroke, żeby tworzyć proste linie. No i zrobimy sobie cyk, cyk, cyk. Robię to na sztukę, bez żadnego wczuwania się, więc sorry, że wygląda to tak koślawie. No ale wy możecie się pobawić. Kliknę sobie w Paint, czyli to rysowanie, wejdę w Brush Controls, no i mam tu opcję. Widać, że jest rozmycie, więc sobie softness zjadę na minimum, do zera wręcz, no ale zero, a, jak będzie, ok. Size sobie też zmienię na, no, na taką wielkość. Żeby już nie szukać, jaki mam kolor, kliknę sobie w pipetę. Oj, kontrol Z, co ja cyk. Czyli to mamy to. Trzymam pipetę, zapomniałem, że to trzymać lewy przycisk myszy, czyli sobie pobiorę kolor z tego żółtego. Oj, chyba źle trafiłem, cholera. To ma być. No, no i teraz jest. No jak widać, mamy tą kreskę. Z tym, że ta kreska wygląda słabo, no bo nam też się nie rozwija. Fajnie by było, jakby od dołu poszła do prawo, żeby dodać jakąś animację, więc, więc wejdę sobie w Painta. I nas interesuje, jestem w Paincie, to na razie sobie zwinę, Stroke Controls. Dokładnie opcja Write On, czyli z której strony ma mi się pisać.
W którym miejscu to cztery, pięć, sześć jest. Tu ma być już kreska rozwinięta, czyli włączam sobie klatkę kluczową. Cofnę sobie cyk. I odtąd mamy się, no od początku. Patrzymy, czy z lewej. Nie. Chcę, żeby szło w ten sposób, czyli się tak rozwinęło, czyli cyk. Wejdźmy sobie w Edit od razu. Zobaczymy, jak to działa, jak to wygląda. O, nie jest to arcydzieło, jeżeli chodzi o wygląd, ale to chodzi o ideę, jak coś zrobić. No i teraz jakbyśmy chcieli zwinąć ten napis, czyli znowu zaznaczam sobie Fusion, wchodzę w Paint, teraz sobie zrobimy tą kreseczkę. Zaznaczam klatkę kluczową we Write On. No i ma mi się po prostu zwinąć. No i bardzo dobrze. Oczywiście teraz by można było sobie, aby ten napis nam się zwinął. I teraz tak. Na początku, zajmiemy się teraz napisem. Na początku, jak widzicie, rectangle nam spowodował, że ten napis nam się od środka rozłożył, a ja teraz bym chciał, żeby on mi się zwinął w lewą stronę, tak jak ta kreska się przesuwa, czyli żeby zniknął mi w ten sposób. Ok. Zaznaczam sobie rectangle. Tutaj mamy położenie rektangla. Ustawię sobie center, OK. Ma być dotąd i ten napis ma mi się złożyć tak jak ta kreska. No ok. Czyli teraz po prostu tego rektangla przesunę, jak widzicie, w lewą stronę i automatycznie tekst mi zniknie. Wejdźmy do Edit, żeby zobaczyć, jak to w finale wygląda. Jedziemy. Tu mi się otworzyło ze środka, a tu mi się ładnie złożyło. Jakbyście chcieli oczywiście na początku zmienić ten sposób pojawiania się, nic nie stoi na przeszkodzie, klikam Fusion, gdzie jest to rectangle od tekstu. Trochę się tu bajzel zrobił, no ale cóż. Klikam sobie w rectangle, mam te klatki kluczowe. Nie przejmujcie się, że tutaj jest jakoś tak dziwnie, no bo tak po prostu jest.
Zróbmy, czekajcie, czekajcie, dobra. Może sobie wyzeruję kontrolem i to, kurczę, sobie zrobię w ten sposób. Mi się tu składa, ale ja nie chcę, żeby się złożyło, też sobie wyzeruję. Ja chcę, żeby się teraz to rozwinęło. Na razie nic się nie dzieje. I odtąd ma to wyjechać. Przesunę sobie to w lewo. A tu mamy już się to pokazać, czyli przesunę to sobie w prawo. I jest zicher. No i w ten sposób zrobiliśmy troszeczkę taką bardziej mm, profesjonalną, powiedzmy, mm, tą animację tej działki. Za pomocą tych funkcji, czyli tego śledzenia, można sobie też dodać tutaj na przykład nazwy ulic. Tylko nazwy ulic najlepiej sobie zrobić poprzez śledzenie tak, aby nam się zmieniało z perspektywą, tak jak te dolne napisy, czyli jak wejdziemy za pomocą tego planar transform, co robiliśmy na samym początku, bo to nam nie zmienia perspektywy. Tak trochę przydługawo wyszło, sorry, no ale zrobiliśmy ciut bardziej rozbudowaną opcję zaznaczenia działki. Mam nadzieję, że komuś to się przyda. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.